Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, co on o Tobie myśli? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. As kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Głupiec. Wynik, odpowiedź, rada, siła. Dołożę kartę. Świat. Na spodzie talii jest karta Wisielec. I to może być tło czytania. Patrzy na Ciebie z innej perspektywy. Widzi Cię inaczej niż wcześniej. Być może zaczyna dostrzegać coś głębszego. Nie chce podjąć decyzji względem Ciebie. Wszystko jest zawieszone. Sedno, as kielichów. Myśli o Tobie z czułością i otwartym sercem. Chce od siebie coś Ci dać. To może być gest, rozmowa. Wprowadzasz do jego życia świeżość i piękno. Przebudzasz w nim emocje, być może głębsze niż się spodziewał. Co wychodzi naprzeciw? Głupiec. Nie wie, na czym stoi. Obawia się ryzyka, że zaangażuje się w relację z tobą i relacja po krótkim czasie może się zakończyć. Możliwe, że sam jest niedojrzały emocjonalnie. Tutaj jest lęk przed podjęciem decyzji. Wynik, odpowiedź, rada, siła i świat. Pytanie jest, co on o tobie myśli? To myśli o tobie, że jesteś silna. Również w jakimś sensie jest ważna zagranica. Miło coś wspomina. Może wspominać ubiór. Podobają się jemu twoje stopy albo dłonie. Postrzega cię jako osobę silną wewnętrznie, delikatną, wytrwałą, pełną odwagi, mądrości. Myśli, że jesteś kobietą, z którą trzeba się liczyć. Może czuć, że Nie da się z Tobą pogrywać, bo masz klasę i autorytet. Przy Tobie wszystko się zamyka i układa. Myśli, że jesteś z innego świata, cokolwiek to dla Ciebie znaczy. To wszystko. Po pierwsze miłość, po drugie miłość, po trzecie miłość. Oglądaj i subskrybuj mój kanał, aby tworzyć tylko trwałe związki oraz uzdrowić swoją duszę. Czasem ktoś jest potrzebny, aby wstrząsnął Twoim życiem i otworzył Ci oczy. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość, Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.